Nasza fundacja w tym roku obchodzi swoje 20-lecie.
Paweł Amulewicz w naszym studiu, Jarosław Tokarczyk, prezes zarządu Fundacji Przyszłość dla Dzieci. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Panie prezesie, przed nami ważne wydarzenie, Gala Dobro Oddaje. Powiedzmy, cóż to jest za pomysł, co to za inicjatywa?
Nasza fundacja w tym roku obchodzi swoje 20-lecie i zrodził się u nas wewnątrz naszego zespołu pomysł, aby się pokazać, aby zrobić również przy tej okazji coś dobrego. Bo poza jakby formułą samej, można powiedzieć, gali, celem nadrzędnym dla nas jest to, żebyśmy wspólnie wśród, można powiedzieć, osób z wielkimi sercami zebrali, można powiedzieć, trochę pieniążków na pomoc dla kilku naszych podopiecznych, między innymi dla 7-letniej Martynki w zakresie zakupu nowej, nowoczesnej pompy insulinowej.
No i właśnie, to jest taka chyba podopieczna, która jest najlepszą możliwą wizytówką waszej fundacji. Mały człowiek, który mimo różnych przeciwności losu radzi sobie świetnie, bo to jest mała dziewczynka, która startuje w zawodach sportowych, tanecznych, no i tak naprawdę ta cukrzyca gdzieś tam schodzi na plan dalszy. Warto chyba takim osobom pomagać.
Tak, oczywiście. Nasza fundacja pomaga pod stałą opieką, ma blisko 500 dzieci z naszego regionu i nie tylko. No, staramy się pomagać w szczególny, można powiedzieć, sposób dzieciom chorym, niepełnosprawnym, tym, którym ta pomoc jest, można powiedzieć, niezbędna. I wielką tragedią jest moim zdaniem to, że można dzieciom pomóc, a brakuje niestety finansów, że nasz system opieki zdrowotnej nie jest w stanie pomóc, rodziców często, można powiedzieć, nie stać. I właśnie takimi, głównie bym powiedział, przypadkami zajmuje się nasza fundacja już od 20 lat.
Powiedzmy o formule tego wydarzenia, bo po pierwsze gwiazdy na scenie, ale po drugie właśnie licytacje, zbiórka, jak to będzie wyglądało?
No, dla naszych gości mamy szereg niespodzianek. O wszystkich może w dniu dzisiejszym nie chciałbym powiedzieć, ale te osoby, które zdecydują się przyjść na naszą galę 22 października o godzinie 18 do sali CIK-u na ulicy Głowackiego 17.
Nie zdradzajmy.
Przygotowaliśmy kilka atrakcji, tak bym to powiedział, że z jednej strony chcielibyśmy Podziękować naszym partnerom, naszym sponsorom, ale również wolontariuszom, szerokiej gronu wolontariuszy, którzy wspierają tutaj nasze działania fundacji od wielu lat. I to jest tam jeden element. Inny element to, tak jak już pan wspomniał, chcielibyśmy przy tej okazji, przy tym pretekście spróbować, można powiedzieć, zebrać dodatkowe środki na pomoc dla konkretnych naszych podopiecznych poprzez wykupienie cegiełki, poprzez wzięcie udziału w licytacji, którą też planujemy podczas wydarzenia, czy w ramach zakupu innych rzeczy, którzy podarowali przyjaciele fundacji, które będzie można nabyć we foyer auli na Głowackiego.
Wszystkich niespodzianek i atrakcji nie zdradzamy, ale powiemy, kto na scenie nowej, wyremontowanej niedawno auli CEIK-u wystąpi.
Tak, oczywiście. Bardzo mnie cieszy jakby szerzej, w szerszym nawet kontekście, że od wielu, wielu lat z naszą fundacją współpracuje wielu znanych artystów. Na przykład naszym takim ambasadorem była grupa Perfect, współpracowaliśmy z Big Dayem, Marta Jeżowska, Izabela Trojanowska, także mamy wielu przyjaciół również w tym obszarze i bardzo się cieszymy, że wyraziła zgodę na taki koncert specjalny z okazji naszego dwudziestolecia Kaja. Ale również mamy tutaj zespół Cello to Cello, a całość wydarzenia poprowadzi Maciej Miecznikowski.
Powiedzmy w takim razie, panie prezesie, dobrze, żeby taka informacja zawsze na końcu audycji wybrzmiała raz jeszcze. Gdzie dokładnie, kiedy, no i gdzie szukać informacji, bo też prężnie jako fundacja działacie w tej przestrzeni social mediów, tak możemy powiedzieć, no i na stronie internetowej.
Także serdecznie zapraszamy naszych przyjaciół, ale i nie tylko. Wszystkie osoby zainteresowane, które chciałyby podzielić się i wesprzeć podopiecznych Fundacji Przyszłość dla Dzieci. 22 października o godzinie 18, to jest w sobotę, w sali auli CEIK-u na ulicy Głowackiego. Także serdecznie zapraszamy tutaj wszystkich ludzi o wielkich sercach.
Ja do tego zaproszenia, drodzy Państwo, się przyłączam. Śledźcie poczynania fundacji zarówno na Facebooku, na stronie internetowej, no i zapisujemy wszyscy datę w kalendarzu, wybieramy się tłumnie. Nasza audycja z kolei do obejrzenia na www.kopernik.tv. Państwa i moim gościem był Jarosław Tokarczyk, prezes zarządu Fundacji Przyszłość dla Dzieci. Piękne dzięki za spotkanie.
Dziękuję i do zobaczenia na gali.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.